Łukasz Maciejewski, Kultura dostępna w kinach, projekt Narodowego Centrum Kultury. Dzisiaj kino lekkie, łatwe i przyjemne, czyli piąta, kto by uwierzył, odsłona serii KogelMogel. To jest przykład filmu, który jest bardzo krytykowany przez recenzentów, ale widzowie wiedzą swoje. Jeden z największych sukcesów komercyjnych tego roku w kinie i widzowie również w tym cyklu mają rację zapewne, że chcą oglądać ten film być może coraz mniej pamiętając o pierwocinach, o pierwszych filmach duetu Roman Załuski i Ilona Łebkowska, który, którego fenomen telewizyjny polega na tym, że udało się odtworzyć zapis tamtego czasu, a zarazem pokazać, że tamte czasy, czyli lata osiemdziesiąte, bywały kuriozalne, ale i bardzo zabawne. Przyzwyczailiśmy się do bohaterów, bo nawet jeżeli ktoś za wszelką cenę nie chce obejrzeć ani Kogla Mogla, ani Galimatiasu, to i tak musi go zobaczyć, bo właściwie codziennie czy co parę dni na którymś z kanałów telewizyjnych te filmy są powtarzane. Jedna rzecz bardzo ważna. Nie kojarzmy tych najnowszych filmów, również piątej odsłony z dwoma pierwszymi, które tak bardzo lubimy i do których lubimy wracać, bo to jest kompletnie inne kino, inne czasy i inni bohaterowie. Z pierwszych Kogli Mogli ostała się tylko para właściwie, Grażyna Błęcka-Kolska i Zdzisław Wardęń, ale już w mocno uciętym drugoplanowym wątku. Natomiast historia jest inna. Baby Boom tytuł mówi wiele, mówi prawie wszystko. Chodzi o to, że rodziny się rozszerzają, w tym przypadku multiplikują o dzieciaki i tych dzieciaków będzie co niemiara. Nie będę za dużo mówił, to wszystko Państwo zobaczycie. Natomiast efektowne na granicy szarży role mają ponownie Marlenka, czyli Katarzyna Skrzynecka i jako wrednowata, ale i urocza chwilami mama Marlenki Dorota Stalińska. Ale mnie, szczerze mówiąc, najbardziej ucieszyła w tym filmie kreacja Macieja Zakościelnego. W poprzednich Koglu Moglu grał takiego trzpiotowatego, niezbyt wydarzonego, chociaż udającego intelektualistę Piotrusia, czyli kontynuację tej postaci dziecięcej roli małego Koterskiego z pierwszych dwóch części, to tutaj ta postać wydaje mi się jest najciekawsza i Maciej Zakościelny wykorzystał szansę, bo w swojej roli jest i zarówno bardzo komiczny, bardzo zabawny, ale i Udanie prezentuje przemianę wewnętrzną swojego bohatera, autentycznie wzruszający. I de facto ta jedyna para, która jest kolorowa, barwna, niejednoznaczna przy dużej różnicy wieku, czyli Katarzyna Skrzynecka, Maciej Zakościelny. I to jest gdzieś bardzo optymistyczne i niezmiernie mi się podoba. To są ludzie, którzy autentycznie się kochają i tym optymistycznym fragmentem czy przesłaniem chciałbym zapowiedzieć dzisiejszy seans KogelMogel numer pięć w reżyserii Anny Wieczór. Dobrego seansu.